Chrystus się rodzi.
Chrystus rażdajeca, Ekscelencjo, czcigodni księża, Szanowni Państwo. Tym powiedzeniem w naszej wschodniej tradycji chrześcijańskiej witamy Was serdecznie w tym święconym okresie przedłużającego się czasu wychwalania nowonarodzonego Mesjasza, Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Jest nam niezmiernie miło, że Państwo tak licznym gronem zaszczyciliście nasz Wieczór Kolęd Wschodniosłowiańskich. Dowartościowani jesteśmy, że słuchaczami na widowni naszej filharmonii są autorytety administracji wojewódzkiej i samorządowcy, służby mundurowe, świat nauki, duchowieństwo, dyplomaci, służba zdrowia, sympatycy Kościoła Prawosławnego oraz parafianie naszych obu lubelskich parafii prawosławnych. Witamy Was bardzo serdecznie, życząc, aby dzisiejszy wieczór przyniósł każdemu z nas, uczestników lubelskiego kolędowania, uczuciową satysfakcję i pełnię duchowej radości.
Niezmiernie jest nam miło, że zaszczyciliście Państwo naszą kolejną lubelską edycją Wieczoru Kolęd Wschodniosłowiańskich w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Mamy zaszczyt poprowadzić dzisiejszy wieczorny koncert kolęd w prezentacji tradycji Kościoła Prawosławnego. Osobą prowadzącą będzie inicjatorka dzisiejszej uroczystości Ula Garbacz, przewodnicząca oddziału terenowego w Lublinie Bractwa Świętych Cyryla i Metodego, działająca z ramienia Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego.
Radosław Frączek, długoletni asystent i subdiakon ordynariusza Prawosławnej Diecezji Lubelsko-Chełmskiej, będzie osobą współprowadzącą ze mną. Początek, początek roku kalendarzowego jest to czas, który w naszym życiu codziennym szczególnie przeżywamy przyjście na świat naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa oraz objawienie Pańskie na rzece morza.
W pierwszych wiekach chrześcijaństwa oba te święta obchodzone były razem i oba te święta świadczą o wielkiej prawdzie Bożego objawienia, o tym, że Bóg jest obecny w świecie. Ludzie zawsze chcieli wiedzieć, kim jest Bóg, od zawsze chcieli poznać tego, który stworzył świat i człowieka. Dlatego też niemal cała historia świata to historia poszukiwania Boga.
Dlatego, żeby ludzie znali Boga, odkrywa On pełnię swojej boskiej natury w Jezusie Chrystusie, wcielonym Synu swoim. O tym duchowym przeżywaniu Świąt Bożego Narodzenia przypominają nam właśnie kolędy, Które są niczym innym jak wychwalaniem nowonarodzonego młodzieńca.
Kolędy poprzez swoją prostotę i jasność przekazu opowiadają nam w bardzo przystępnej formie wielkie prawdy teologiczne mówiące o wcieleniu Boga Słowa. Dzisiejszy nasz wieczór kolęd wschodniosłowiańskich jest dowartościowaniem tej kultury, która jest tak bliska każdemu z nas. Poprzez takowe spotkanie prezentujemy tradycję chrześcijańską różnych narodowości, gdyż Boże Narodzenie jest wspólnym mianownikiem dla każdego chrześcijanina.
Dzisiejszy ten wspólny mianownik zostanie zaprezentowany na scenie Filharmonii imienia Henryka Wieniawskiego w Lublinie. Nasz wieczór kolęd w Lublinie, jak i poprzednie, odbywa się z błogosławieństwa Jego Ekscelencji arcybiskupa Abla, ordynariusza prawosławnej diecezji lubelsko-chełmskiej. A my, Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się dzisiejszego wieczoru tutaj, aby wysłuchać kolęd w wykonaniu sześciu zespołów chóralnych. Dlatego też już teraz, nie nadwyrażając Państwa cierpliwości, zapraszamy na scenę chór Katedry Prawosławnej pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Lublinie.